O Grand Hotelu. To, co pokazałem przed chwilą. Taka prosta. Bulwarem. Może tam wschód. Ciemno. Oczywiście. Nawet jak w pełni słońce jest, no, jest ciemno. Także park wspaniały, piękny. <clears throat> Także tą tutaj już pomału widać klify, bo już wjechaliśmy w Kamienny Potok. Wszystko się budzi, a tak jak mówiłem, będzie za kilka godzin, no jak to w sezonie, ruch rowerów full. Tu już pomału granica Sopot Kamienny Potok, nie? Tamtędy na stację. No i te klify. Jest ich oczywiście mnóstwo. Jeszcze wyższe.
Także za dzieciaka też tu jeździłem. Na sam koniec, czyli granicy między Sopotem, Kamienny Potok, a Gdynią, Orłowo. A tu już schody nieczynne, stare, z dawnych czasów. Prowadzą dokąd? No donikąd. Bo już nimi raczej chodzić to. Także tutaj część zakończę. Nad tym jarem Swelini, którego za chwilę w następnej części pokażę.